Izabel, nie możemy sobie pozwolić na dokończenie tego domu. Ledwie nam starcza pieniędzy na lek. Ale stać was było na wzięcie udziału w loterii Lot na Księżyc? Jeśli sprzedacie dom, to będzie was stać. Czy diagnoza jest prawidłowa? Tak, w kwestii wyników jesteśmy jednomyślni. Wiecie o tym, że NASA zapewnia doskonałą opiekę medyczną? Darmowe przejażdżki konne w kosmosie. O ślub! Cieszę się z twojego szczęścia. A to zagadka, gdzie powinniście się udać na podróż poślubną? <laughs> River? Kurczę, szkło. Ślisko. Johnny, John... Co jest grane? O. Wiesz co, to zwyczajnie nie działa. Gorzej, to jakaś farsa. Jesteśmy cholernymi zawodowcami. Nie po to brałam się za to wszystko, żeby uganiać się za nim i wydzierać jak idiotka. Nie? Słuchaj, brak snu zaczął nam chyba działać na nerwy. Gdybym wiedział, że będę pracować po nocach, wziąłbym ze sobą kawę. O tak, powinieneś zobaczyć ten film, który wcześniej wymyśliłam. Jaki film? Właśnie. Tak czy inaczej, wiem, że czas tutaj jest na wagę złota, ale to donikąd nie dąży. Zróbmy sobie przerwę do rana. Mam nadzieję, że Johnny da sobie radę sam. Muszę zadzwonić w parę miejsc. To wszystko nie ma sensu. Dlaczego urządzenie nie zadziałało? Przecież pragnienie Johnny'ego dostania się na Księżyc zostało pomyślnie przetransferowane. Jednak mimo to nie wykazał chęci dostania się na Księżyc. Chyba że wtórny warunek niezbędny do spełnienia pragnienia został zmodyfikowany podczas procesu.
Tylko wtedy to samo pragnienie uzyskałoby dwa różne rezultaty w dwóch różnych momentach. Nie ma wątpliwości, że River odegrała istotną rolę w tym wszystkim. Jeśli było coś, co mogło zakłócić funkcjonowanie urządzenia, to ona była główną podejrzaną. Ale co mogło być przyczyną? River. Co ty zrobiłaś? Ach, wschodzi słońce. Niewiele czasu nam pozostało. Ciekawe, czy Neil coś znalazł. Czy jest smród wewnątrz wiewiórki przejechanej przez Nila? Jak się miewa John? Ledwo się trzyma. Co robicie? My stoimy w miejscu. Lepiej się pospieszcie. Nie mamy zbyt wiele czasu. Jeśli szukasz swojego kolegi, to wydaje mi się, że jest w kuchni. Nie, rozumiem to, ale... Okej, sprawdziłeś to w jego papierach? Powiedz mi, dlaczego te informacje nie zostały nam przekazane? Albo lekarzowi. Skąd wziąłeś kawę? Ciii. Rozmawiasz z kimś z szefostwa? Tak, jak skończę, to pogadamy. Ciii. Czekaj, czy to nie jest... Skąd to masz? Z latarni morskiej. Mówię ci po raz ostatni. Ciii. Ale co jeśli... Okej, chyba tak. Nie mam pewności, będziemy to musieli sprawdzić.
Ale gdzie są wszyscy? Gdzie jest ta kobieta z tą dwójką dzieci? Mamuś, nie chcę iść do szkoły. Jest niedziela, mój drogi. Cii, pozwól mi spać. Ta dwójka nie powinna siedzieć tak do tak późno. Moja wina, mogłam ich dopilnować, cóż. Naprawdę nie jest to zwykły dzień. Wiem, ale jestem wyczerpana. Domyślam się, że ty jesteś jeszcze bardziej. Naprawdę muszę usiąść. Jeśli chcesz o mnie o coś zapytać, pozwól mi najpierw usiąść. Chcesz o coś zapytać? To praca na pełny etat, prawda? Co będziesz robiła, gdy się skończy? Co mogłabym robić? Znajdę pracę w mieście i będę żyła dalej, tak myślę. To przykre. Będzie mi brakowało Johnny'ego i tego miejsca. Może raz na jakiś czas uda mi się tutaj przyjechać. O, poczekaj. Zanim Johnny stracił przytomność, powiedział mi, że najprawdopodobniej się tutaj pojawicie. Powiedział też, że raczej nie będzie miał szansy zrobić tego osobiście, więc poprosił mnie, abym podziękowała w jego imieniu. Dlatego dziękuję wam bardzo.
Czy ten już skończył? Co to jest? Wygląda na to, że nasz Johnny posiada jakieś ukryte dokumenty. Ukryte dokumenty? A dokładniej mówiąc, ukryte medyczne dokumenty. Prawdopodobnie w młodości przyjmował duże dawki silnych beta-blokerów. Co za zbieg okoliczności powodują skutki uboczne negatywnie oddziałując na wspomnienia. Beta-blokery? Johnny nie miał problemów z sercem, prawda? Najwyraźniej nie. To sprowadza nas do jednego. Czy te skutki uboczne nie były wywoływane celowo? Zwłaszcza przy tak dużych dawkach leku? To musiało mieć ogromny wpływ na jego wspomnienia. Myślisz, że dlatego nie mamy dostępu do jego wspomnień z dzieciństwa? Powiem ci jedno, to nie był błąd urządzenia. Goście z działu konserwacji zrównali mnie z ziemią. Więc co teraz? Właśnie otrzymałem rekonfigurację częstotliwości, która pozwoli nam na pominięcie wpływu beta-blokerów. W końcu będziemy mogli dostać się do jego dzieciństwa na tyle wcześnie, aby skutecznie przetransferować jego pragnienie. Więc na co czekamy? Jest jeszcze jedna rzecz. Oczywiście, zawsze jest ta jeszcze jedna rzecz. Aby uruchomić nową częstotliwość, będziemy potrzebowali włącznika. Włącznika? Czegoś, co ma bardzo silny związek z niedostępną pamięcią. I będziemy mogli to dać Johnemu, aby obudzić niedostępne wspomnienia. Ale jak mamy to zrobić? Mamy tylko przelotne wspomnienia z jego dzieciństwa. Nawet jeżeli znajdziemy zdjęcie z jego dzieciństwa lub coś w tym stylu, przecież Johnny jest nieprzytomny. Ta, więc wracamy do punktu wyjścia. Wiesz co? Od czasu zeszłorocznego przypadku dotyczącego Nory nie mieliśmy zlecenia, które by mnie tak strasznie wkurzyło. Mnie też. To mnie wykańcza. Idę zaczerpnąć świeżego powietrza. Zapomniałem o kawie. Ale śmierdzi. Więc przestań się tu kręcić. Ewa, tu śmierdzi rozjechaną wiewiórką. Wiem, to twoja wina, ty ją przejechałeś. Co się dzieje? Dzieci jeszcze śpią. Poczekaj sekundę. To ostatnie wspomnienie, na którym utknęliśmy. To był ten sam zapach. O czym wy mówicie?
Receptory węchowe są bezpośrednio połączone z układem limbicznym w mózgu. Nie wiesz, co to oznacza? Ja co? On chce przez to powiedzieć, że węch jest prawdopodobnie najskuteczniejszym zmysłem w przypominaniu. Możemy go użyć, aby przywołać jego wspomnienia z dzieciństwa. Najlepsze jest to, że chociaż Johnny stracił przytomność, jest ciągle podatny na sugestie. Wydaje mi się, że brakuje mi jakichś kluczowych informacji. Super, to jest dobre. To jest niesamowite. Teraz powinnaś posprzątać resztki rozjechanego zwierzaka. Ta, ja tylko... Zaczekaj, dlaczego ja mam to zrobić? To ty ją przejechałeś. Dokładnie, więc ja już swoje zrobiłem. Ach, ty nędzny draniu. Jeśli to może pomóc, ja mogę wam pożyczyć rękawice. To nie są rękawice jednorazowego użytku, ale zaraz prawdopodobnie się to zmieni. Ach, leżowi. Takie rzeczy w tej pracy doprowadzają mnie do... Bez zachowania odpowiednich środków ostrożności obcowanie z padliną nie jest bezpieczne. Pojemnik śmieci z samochodu powinien zatrzymać ten odór. Dokąd idziesz? Ja muszę się odlać. Ale bajzel, po wypadku nic nie jest na swoim miejscu. Zobaczmy. Ach, tutaj jest. Teraz mogę zabrać tę śmierdzącą padlinę. Ach.
O, hej. Masz padlinę? Tak. Świetnie, dokończ przygotowania, ja zaraz wrócę. Dokąd idziesz? Ja... Muszę nakarmić Tamagotchi. Co? Tak, moja droga, jestem nostalgiczny. W każdym razie pospiesz się i dokończ przygotowywania. Będę tam w okamgnieniu. No co ty? Mamy tam umierającego. Ciekawe, co ten burak zamierza zrobić. Nie mam czasu go teraz sprawdzać.